Dzień dobry, Tomasz Bogołębski, jest piątek, 2 października. Zapraszam na Łódź w minutę.
Kolejny sędzia miał zostać zdyscyplinowany, tym razem chodziło o Dorotę Lutostańską, a w tle znów mamy koszulkę z napisem Konstytucja. Sprawa sędzi miała dziś swoją łódzką odsłonę. Sąd dyscyplinarny przy sądzie apelacyjnym jednak przychylił się do wniosku obrony. Od tygodni nie widziały swoich przedwcześnie narodzonych dzieci. Kobiety, które przez epidemię koronawirusa znalazły się w tej trudnej sytuacji, walczą o prawo do odwiedzin. Przed Instytutem Centrum Zdrowia Matki Polki zorganizowana została pikieta. Rozpoczęły się 13. Międzynarodowe Targi Żywności Ekologicznej i Naturalnej Natura Food i 9. Targi Ekologicznego Stylu Życia Be Eco. Wszystko wśród epidemicznych obostrzeń. Autobusami i tramwajami sprawniej. Magistrat zdaje raport z wdrażania projektów przyjaznych komunikacji miejskiej. Chodzi m.in. o pojawienie się nowych buspasów i trampasów.